Łukaszu, wyobraź sobie, że ja ciebie widziałem przy stoisku Atom Comics na festiwalu Komiksowa Warszawa w Warszawie. Jak to możliwe?
No byliśmy w Warszawie, Sylwku.
Tak, tak.
W sobotę się widzieliśmy na żywo. Po paru miesiącach znowu, bo ostatnio we Wrocławiu byliśmy.
Mhm.
No i było fajnie. My mieliśmy okazję spotkać Jacka, tutaj pozdrawiamy. Z Atom Comics.
Pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy. No i co? I przystępujemy do omówienia comiesięcznego kolejnego komiksu otrzymanego Atom Comics.
Od. Dokładnie, dokładnie. Witajcie wszyscy serdecznie. Dostałem znowu przesyłkę z napisem. Ja bardzo lubię ten napis. To jest twoja przesyłka, uśmiechnij się. Więc co? Uśmiechamy się i otwieramy ją.
Tak, otwieramy.
Bąbelkową. A, dobra, chociaż to jeszcze jest w folii, ale już poznaję. Słuchajcie, Łukasz mi nie mówi. Łukasz mi nie mówi zazwyczaj, co zamawia.
Nie.
Tym razem mi nie zdradził, więc moje zaskoczenie jest jak najbardziej na miejscu. Ale z drugiej strony...
Będzie pan zadowolony.
Nie, słuchaj, ale numer. Ale numer. Wiesz co, ja myślałem, że zamówiłeś Dawn of DC Primer jedynka, ale to jest dodatek, ja mam tutaj dwa komiksy. <laughs> Tak. Free Special Edition. Mam... O, no to super. A drugie, wow. A drugie to jest... Jakie to jest grube. Batman The Brave and the Bold. Tak, to zamawiałeś.
Tak, to zgadza się.
Ale super. No dobra, weźmy się pierw za Batmana, a później zobaczymy ten malutki zeszycik. Free Special Edition. Ale ekstra. No jestem zaskoczony. <laughs>
Zamówiłem, bo wiem, że jesteś wielkim fanem tej postaci. A tutaj mamy chyba jeden z ulubionych naszych wspólnych duetów twórców tej postaci, czyli Toma Kinga i Mitcha Gerardsa.
Tak. Dobra, i co to jest w ogóle za seria? To jest seria po prostu DC, co nie? Tak? Dobrze myślę?
Wiesz co, tak, nowa seria DC, pierwszy numer i to są takie historie w częściach, w kolejnych zeszytach będą kolejne części. To są kilkunastostronicowe historie. Na przykład ta pierwsza opowiada o pierwszym spotkaniu, uwspółcześniona wersja pierwszego spotkania Batmana i Jokera.
To już pewnie kartkujesz teraz w tej chwili ten komiks.
Nie, na razie spoglądam na stopkę redakcyjną, kto odpowiada i przy okazji tak tutaj widzimy
Tak, Tom King to jest twórcą.
kilka części, kto pisze za co. I pierwsza strona, ona jest świetna. Bardzo mi się podoba ten styl. Wiesz co, ja ten styl właśnie kojarzę.
Tak, kojarzyć, bo to jest właśnie z tego całego długiego cyklu od DC Odrodzenie właśnie, ten 12 tomów.
Mhm.
To właśnie Mitch Gerads też tam rysował.
Bardzo dobrze to wygląda. Naprawdę podoba mi się.
To jeszcze tak patrzę na półkę Kryzys Bohaterów właśnie nie Kryzys Bohaterów, przepraszam cię bardzo. Mister Miracle rysował Mitch Gerads.
Mhm. Powiem ci, że ja tak, ten styl jest mi bardzo bliski. Go kojarzę, ale ciężko mi jest w tym momencie sobie przypomnieć, w którym komiksie to widziałem. Ale niewątpliwie mam mocne skojarzenia z...
A, wiem, One Bad Day, Riddler. Też recenzowaliśmy od Atomu.
Wiesz co, możliwe, możliwe.
O Riddlerze, ten zeszyt taki gruby. Też w takim formacie i tutaj wklejone.
Ale świetne. O, jak mi się podoba, słuchaj, ta duża strona, tam gdzie jest Joker siedzący na ławce, trzyma balonik i koło niego jest dziewczynka. Czy to tylko mnie się kojarzy z 100 Stephena Kinga? <laughs>
Wiesz co, tak, to jest bardzo dobre skojarzenie i powiem ci, że to w ogóle jest taki, pierwsze to skojarzenie to oczywiście horrorowe, ale to wygląda również na jakiś dramat w ogóle psychologiczny również.
Mhm. Ale naprawdę, słuchajcie, no ja się będę znowu ekscytować. Strzał w dziesiątkę, Łukasz, naprawdę strzał w dziesiątkę. Te ilustracje są piękne.
Piękne. Kolejne części tej historii zobaczymy w kolejnych numerach, bo to jest taka jakby antologia. Po kilka różnych historii będą zawierały kolejne numery i stworzone przez różnych twórców. Co kilka zeszytów będzie się zmieniał ten team twórców i będzie opowiadał różne historie. No głównie o Batmanie i o świecie związanym z Batmanem, ale nie tylko. Tutaj mamy na przykład też nową wersję drużyny Stormwatch, dowodzoną przez córkę Deathstroke'a, jak widać.
Mhm. No ja kartkuję jeszcze. To jest, słuchajcie, bardzo taki w miarę gruby komiks. To nie jest zeszytówka.
Tak, bo on się
To nie jest zszywane.
składa się z trzech historii, a trzecią, ostatnią jest historia o Supermanie. Nie będę zdradzał dokładnie o czym, żeby nasi widzowie i czytelnicy się z nim zapoznali. Dosyć ciekawa, to też jest pierwsza część tej historii.
Mhm.
Ale tutaj te rysunki już, może nie jestem aż tak zachwycony, ale bardzo ciekawa kreska z Javiera Rodrigueza.
Tak, tak. No, zmienia się. Tak, mamy tutaj Supermana.
A nie, przepraszam, cztery historie, bo tam jest taka króciutka pod koniec, czarno-biała historia z przepięknymi rysunkami na bardzo dobrze znanego Sylwek Dana Mory, którego recenzowaliśmy komiksy raz i na zawsze, pamiętasz?
Mhm, tak, tak. Tak, mamy czarno-białe.
Taką dosyć króciutką historyjkę na kilka, dosłownie, nie wiem, 5-6 stron.
Dobra, to mnie się naprawdę podoba. Fajnie, fajnie wygląda, zachęcająco.
Mówię, ja tylko zobaczyłem tą kilka tygodni temu tą grafikę właśnie, to co wspomniałeś, tej dziewczynki Jokera, który trzyma ten balonik i ja się zachwyciłem i pomyślałem sobie, muszę mieć ten komiks. No i się udało.
Ja ci... Mhm. No ja ci powiem, że ten ostatni kojarzy mi się z tą serią Batman z Jamesem Tynionem IV.
Tak.
Prawdopodobnie, no jestem przekonany, że tak, że tam Dan Mora też występował.
O tak, tak, to jest to jak, wiesz co ci powiem, to może być jakaś inspiracja albo jakieś nawiązanie do tej serii, właśnie do tego Batmana przyszłości.
Świetne. Świetne, świetne, świetne. Jeszcze raz świetne. Ja myślę, że osoby, które są fanami Batmana, to samo stwierdzą po obejrzeniu ze mną tego komiksu. To teraz zobaczmy jeszcze na chwilę, po ile jest ten komiks na Atom Comics, bo tam można kupić go, prawda? On kosztuje 32 zł 99 groszy. Mamy tutaj opis produktu i tak dalej, oprawa miękka, 64 strony, cena okładkowa i no to mamy wszystkie podstawowe informacje. Wrzućmy do koszyka, złóż zamówienie i spróbujmy znowu wykorzystać kod, czy kupon rabatowy. Kupon flash.
Tak.
Czy coś zmieni? Zobaczmy. 32,99. No jest, minus złoty 65. Super. Dobra, cały czas pamiętajcie o tym, że jest ten kupon rabatowy, wystarczy wpisać odpowiednie hasło i się zmienia cena. Jest mniejsza. Wracamy do naszego komiksu. Podoba mi się. A tobie?
Bardzo. No, oczywiście obaj pewnie mamy nadzieję, że wcześniej czy później tym komiksem zainteresuje się Egmont i wyda go w wydaniu zbiorczym.
No, nie ma co ukrywać.
Oczywiście.
Ja też zawsze liczę na to, żeby któryś z polskich wydawnictw, no a prawdopodobnie Egmont zainteresuje się tym i oby się zainteresował, bo ilustracje są bardzo dobre.
No. Tak.
No dobra, przejdźmy jeszcze do tego drugiego komiksu. Jestem ciekaw w takim razie, co ja dostałem.
A nie wiem, co ty dostałeś, musisz mi pokazać, bo ja nie widzę.
Aha, nie pokażę. Dobra.
Aha, dobra. Dobra, to kojarzę, ale wiesz co, ja go jeszcze nie czytałem.
Kojarzysz?
To jest taki bezpłatny dodatek, który zapowiada różne wydarzenia z DC, które będą miały miejsce w tym roku. To wiem, więcej nic nie wiem.
Mhm. Dobrze. No to słuchajcie. Łukasz nie wie, co tutaj jest, ja też nie wiem, co tu jest, no więc będziemy wspólnie sobie to przeglądać. Superman and Lois. Co to jest? Nowy epizod? To chyba serial, co nie? Tak mi się wydaje.
Reklama serialu.
Aha, dobra. No i mamy komiks. No, trudno jest mi cokolwiek powiedzieć, ale
No niestety nie mogę pomóc, bo nie mam tego komiksu przy sobie.
dobra, nic nie szkodzi. Ja jedynie tutaj podziwiam tę ilustrację, a ta ilustracja mi się bardzo podoba. Mamy tę rozkładówkę. Kto zabił super bohaterów? O, a tutaj mamy ciekawy biogram bohaterów. Mamy Supermana, Green Lanterna. No to jak mała encyklopedia bohaterów, herosów naszych. Bardzo dobrze to wygląda. Powiem ci, że to jest smakowity kąsek dla fana DC.
Czyli to jest jakiś taki katalog, bo tak z tego się orientuję.
Wiesz co, ja myślę, że oczywiście to jest kawałek komiksu, trochę taki biogram, biografia, informacje podstawowe o niektórych wybranych superbohaterach. No i teraz mamy Welcome to Dawn of DC, czyli aha, wybrane komiksy, które się pewnie ukazały w tej serii wydawniczej. Oczywiście w Ameryce, bo u nas jeszcze tego w ogóle nie ma. No reklamy, same reklamy teraz. No i oczywiście reklama Flasha filmowa, edycja. No i przepięknie to wygląda. No, bardzo mi się to podoba. Lubię takie widoki, taką ekspozycję bohaterów. Świetnie. No, dobra Łukaszu, dobrnęliśmy do końca. Mamy dwa zeszyty, dwa komiksy. No jeden jest taki, powiedzmy, właściwy, drugi jest reklamówką. Oddajemy. Przeznaczamy na konkurs.
To jest.
<laughs>
Tak. I chyba zaskoczymy naszych widzów, bo ten konkurs nie będzie trwał 2 tygodnie, ale tydzień tylko.
To też mnie zaskoczyłeś. <laughs>
Wiesz, no dobra, to poczekaj, to ja ci wyjaśnię, bo za tydzień dostaniemy kolejny.
Nie, nie wyjaśniaj, po prostu mów. Mów wszystko.
Dobra. Bo już poprosiłem o kolejny komiks do recenzji, który wychodzi za tydzień i dlatego ten czas konkursu będzie trwał tylko tydzień. Ten konkurs będzie trwał tylko tydzień. Bo kolejny za około tydzień, no może z małym hakiem otrzymamy i dlatego.
Także tydzień od emisji tego filmu macie czas by odpowiedzieć na pytanie konkursowe.
Dobra, no to...
A pytanie konkursowe brzmi: jaka jest wasza ulubiona antologia komiksowa o przygodach Batmana? I uzasadnijcie krótko dlaczego.
A czy ja mogę wziąć udział? <laughs> Bo ja już chcę odpowiedzieć. <laughs>
<laughs> Nie ma problemu. <laughs>
Nie, żartuję, żartuję.
Nie.
Oczywiście, bardzo fajny pomysł, bardzo, bardzo ciekawe zadanie. Odpowiedzcie, która antologia z Batmanem jest wasza taka najlepsza, najciekawsza. Tak, mamy tydzień od początku, od momentu publikacji tego materiału. No i dobrze. Dziękuję Ci, Łukaszu, za mile spędzony czas. Dziękuję Tobie za obejrzenie tego materiału i zachęcam Cię też do wzięcia w konkursie, tak?
Dziękuję.
Wzięcia udziału w konkursie. I oczywiście dziękujemy za wysyłanie tych komiksów, za to, że możemy nagrywać, możemy się bawić.
Bardzo.
Dziękujemy.
Atom Comics z Krakowa i pozdrawiamy.